Co pan sądzi o formie dzisiejszego polskiego kina?
No nie tak miało być. Nie wiem, czy pan wie, że ja w Titanicu miałem zagrać, ale nie zagrałem.
Nie wiedziałem.
Książę Michał się wykichał, wypierniczył się władca pomazaniec i nie ma odbudowy świątyni i pochwycenia. A Bolek Paliwoda mnie zostawił.
Mhm.
Upadłem w onanizm i pornografię i się rozwaliłem. I się niefortunnie wywaliłem. A nie tak miało być. Miało być tysiącletnie Królestwo Chrystusa, przebudzenie. Ja miałem być 44. prezydentem Stanów i mam największą schizofrenię. Miałem być 44. prezydentem Stanów Zjednoczonych. Grom miał otoczyć WT Center, czwarty samolot miał być uwalony. A Jaruzelski, jak dostał objawienie 11 października w 1993 roku, dostał kamieniem i Bóg zaczął mu objawiać 11 rozdział Izajasza, 11 rozdział Apokalipsy, to zamiast baran zatrzymać kurwa księcia Michała, władcę pomazańca, to się modlą za księcia Michała, władcę pomazańca. Zamiast przyjść z objawieniem, że już szyfry naparzały o zamachu z 11, Jaruzelski wiedział o zamachu z 11 września. Jaruzelski wiedział. Jaruzelski wiedział. 11 Bóg mu zaczął to objawiać.
Skąd pan zna te szczegóły?
Ja się nawróciłem w 91 roku, 26 sierpnia wyznałem swoje grzechy seksualne z Violetą i no, już swoje onanizmy i 10 dni żyłem w łasce uświęcającej. I 6 września przyszłem do wspólnoty Maurycy, ksiądz Wojtek Jaśkiewicz, 10 dni byłem w łasce uświęcającej, przyjąłem Jezusa jako Pana Zbawiciela. W drugim miesiącu potem poznałem księdza Pedałka, który miał taką białą szatę i samochód Poloneza. I miałem mieć tą szatę, miałem być jego kierowcą, miałem się od Bolka Paliwody uczyć i od Józefa Wiciara. Józef Wiciar miał być premierem, a Kaczor Donald Johnny Krantz. Słuchawka miała być 9 lat. Biała szata, miecz, miało być zupełnie inaczej.